No i kochani drodzy ludzie, jedziemy do Lysekil. No, jedno z najpiękniejszych według mnie miasteczek tutaj na wybrzeżu, ale to mówię tak nie obiektywnie, tylko subiektywnie, bo oczywiście to jest moja opinia. Ale zobaczycie, może wam też się spodoba. Wjazd jest no przepiękny i no, chciałem wam pokazać, jak się wjeżdża. A to dzięki mojemu koledze Darkowi, który żeście widzieli przed chwileczką, który mnie tu obwozi po wybrzeżu i po tych pięknych okolicach, po naszych starych, po starych śmieciach można nazwać, bo przecież tutaj żeśmy w latach 70. razem buszowali sobie.
Ore.
Dobrze, że nie pojechałem.
Spróbujemy, jak nie, to wrócimy się. Tam przy tym Oskar chyba to się nazywa.
Tu żeśmy pracowali.
Hotel. Lysekil.
Nie przepuścisz ludzi na przejściu?
A, nie wiedzą, czy chcą przejść, czy nie, no. Turyści gawędzą.
No i dalej widoczki właśnie z miasta tego uzdrowiskowego, no nie może nie uzdrowiskowego, ale też wakacyjnego. No ale to już jest miasto, także zamieszkane cały rok. I no, jak widać, latem łódeczki i jachty są. W oddali, proszę bardzo, piękne widoki, jak zawsze ludzie. Patrzcie się. Przepięknie. Flagi szwedzkie, proszę bardzo, i restauracja nad wodą.
Myślisz, że tu jest drożej tamten, czy tam gdzie byliśmy? Domy. Domy? Tu jest taniej. Tłumacz.
I proszę zobaczyć, Szwedzi się bawią.
No nawet widzicie, ta flora tutaj, no przepięknie to wygląda, tak naturalnie, że cała marina, że cały to przystań no staje się jeszcze bardziej atrakcyjna, właśnie patrząc na tą przepiękną wodę.
Nej, det är ingen sån heller. Nej.
Oj, chyba wyszli niedawno z wody, bo jeszcze mokrzy są. Nie wiem, czy widzicie tych nurków, co tam dźwigają swoje te z powietrzem butle. Także jak widać, no różne formy turystyki są tutaj organizowane. Chyba warto nagrać, prawda? Taki zabytkowy skuterek z przyczepą. I na koniec taka wisienka na torcie, czyli ostateczny widok tutaj z nabrzeża na otwartą przestrzeń, na tych kilka motorówek, które tam sobie prują po wodzie. No i kawałeczek tej skały z molo. I to jest właśnie Lysekil w Szwecji. No na koniec powiem, dlaczego to miasteczko tak wam, <laughs> no w pewien tak, no reklamuję, no trzeba przyznać się, reklamuję, dlatego że no właśnie w czasie pobytu tutaj w Szwecji w tych latach 70. no to było moje takie naprawdę ulubione miejsce, do którego przyjeżdżałem, kiedy nie pracowałem, kiedy miałem no, szansę wziąć samochód i to co prawda było no, przynajmniej 30-35 minut od tego miejsca, gdzie pracowałem, no ale to było takie go-to, czyli takie miejsce, gdzie no, jakbym chciał coś kupić sobie czy przyjechać, to tutaj przyjeżdżałem, jak chciałem sobie pochodzić, no to tutaj przyjeżdżałem, jak no nawet czy do kina, jeszcze wtedy po szwedzku kiepściutko, ale taki film był Taxi Driver z Robert De Niro wyszedł, poszedłem oglądać właśnie tutaj w tym mieście, także tu jest taka ulica jedna, <laughs> tylko taka naprawdę ze sklepami. Zaraz pójdziemy tam jeszcze zobaczyć tą uliczkę, a wam tylko polecam, mówię, te kurorty tutaj szwedzkie, jako takie bardzo przyjemne miejsca, gdzie można się zatrzymać, pospacerować, no, to powietrze szwedzkie, nadmorskie, powdychać. I mówię, no subiektywnie, bo ja z perspektywy właśnie tej sentymentalnej, ale też obiektywnie myślę, że wielu z Was naprawdę by polubiło i Szwecję, i te kurorty, ale tak samo i resztę kraju. Przepięknie jest, przepięknie jest, naprawdę. No i życzę Wam podróży i życzę Wam, żebyście wypełnili sobie czas no tak dobrze, jak ja sobie wypełniam. No i na tym kończę te króciutkie video. Trzymajcie się.